Siemanko, trochę to trwało, zanim się ogarnąłem z tym wszystkim. Yy, więc tak, doszedłem do wniosku, że będzie dalej Q and A, ale będzie ono robione tylko raz w tygodniu i tak jak mówię, yy, odpowiadał będę na mm, pytania oznaczone serduszkiem. Yy, będzie ich maksymalnie dwadzieścia z racji tego, że po prostu nie wyrobiłbym się. Yy, yy, odnośnie treningu ostatnio, co robiłem z Kacprem, musicie wiedzieć, że to był przede wszystkim trening dla zabawy, dla pompy, a nie po to, żeby pokazywać, jak kto ma trenować. Więc jakieś tam komentarze, że, że, że zrobił źle trening, czy coś są nie na miejscu, bo nie był to żaden, żaden po prostu, e, planowany trening. Ja się świetnie bawiłem, spompowałem. E, tyle. Ja dzisiaj się pójdę jeszcze trochę porolować, z racji tego, że już jutro znowu, e, zaczynam, e, górną partię jechać. E, ciężary na razie nie będą duże, będzie to, ja myślę, sto siedemdziesiąt kilogramów, no ale takie mam programowanie. To już Seba wymyślił, zobaczymy, zdaje się na niego, bo ja bym pewnie znowu przesadził z ciężarami. Yy, Znowu poczułbym siłę i znowu bym wchodził dwieście dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. Zaraz bym się wystrzelał, także zobaczymy, co wyjdzie z tego jego, mm, programowania. Yy, Lecimy, lecimy z pytaniami. dwadzieścia pytań, tak jak mówiłem. Grzechu, czy masz jakiegoś kolegę, co bije syntol? Yy, nie mam, szczerze? Nie wiem, Wojtka podejrzewają, ale Wojtek mówi, że nie bierze. No to jak nie bierze, to co prawda są te jego bicepsy takie, takie dziwne, niekształtne, ale jak mówi, że nie bierze, no to po co miałby ściemniać? Na J to pewnie Toyota Yaris. Nie. trzylitrowy tak. To był właśnie trzylitrowy Jaguar. Kupiłem go, porobiłem sobie parę rzeczy, oczywiście trzylitrowy benzyna i jak to ja, cebulak w gazie. A dlaczego w gazie? Z racji tego, że mieszkam w Polsce i nie kupuję benzyny na galony i nie stać mnie by było jeździć po prostu trzylitrową benzyną, dlatego tankuję y, gazu. Zadbany S-Type, naprawdę fajnie mi się tym jeździ, dwieście tam chyba czterdzieści trzy konie są. Yy, przesiadka z Passata, jak dla mnie robi wrażenie. To już było, to już było.
Uda się je wszystkie zniszczyć. Robert Muldoon.
Hmm, zakupiłem taśmy na nadgarstki, odczuwam dyskomfort i często ból po ich zdjęciu, czasami też podczas samego wyciskania. Czy może być to wina nieumiejętnego ich zakładania, czy to normalne? Yy, tak, nadgarstki powinno się zakładać nie poniżej linii nadgarstka, a troszeczkę na dłoni, żeby to maksymalnie usztywnić. Yy, można zobaczyć, jak ja zakładam. Wtedy nie powinno być żadnego, no żadnego, żadnego dyskomfortu, a powinno wręcz pomóc.
Wyhodowaliśmy osiem osobników.
Yy, odcinki Q and A odnośnie sterydów i treningu oddzielnie. No, ile bym tego musiał robić? Poza tym i tak byłoby tak, że pod odcinkami z, z działu doping i tak znalazłby się ktoś, kto by pisał o treningu, a w treningu pisaliby o dopingu. Także tutaj naprawdę jest taki miszmasz. Yy, ogólnie jest taki syf już na tym internecie. Uznałem, że będę pozbywał się teraz konta prywatnego Facebook.
Poda więzień?
Z racji tego, że cała ta inwigilacja i to wszystko i te pytania, kurwa, odnośnie sterydów, czy załatwię, strasznie mnie to męczy. Yy, usunę po prostu to konto w pizdu, zostawię sobie jedno konto, założę do prowadzenia fanpage'u i będzie to konto, gdzie tam będę miał przykładowo grupkę swoich faktycznie znajomych yy, i tyle, no, no zero tej inwigilacji, strasznie mnie to denerwuje, jak ktoś mi mówi, a czemu zrobiłeś to, a czemu to, a tutaj widziałem, że byłeś na tej grupie, a na tej, kurwa. Serio, serio, koniec, koniec tego Facebooka, zostaje tylko fanpage i, i konto prywatne takie, takie powiedzmy nawet nie, nieoficjalne yy, dla takich naprawdę znajomych, no.
Będzie dostępny.
A jak ktoś ma jakieś interesy ze mną, może pisać na fanpage'u czy na Weakerze, chociaż podałem Weaker teraz login, a, a już tam zaczęli pisać jakieś bzdury odnośnie kurwa cykli, no. O, ludzie, serio.
Park powstał nie tylko z myślą o najbogatszych.
Grzegorz, mówisz, że bierzesz ashwagandę. Ile bierzesz, bo na opakowaniu takie dziecine dawki zalecają? No, no jednej się nie bierze na pewno. No ze trzy, trzy wrzucam i, i naprawdę, naprawdę jest fajnie. Ogólnie, ogólnie powiem wam, lubię. Lubię ashwagandę, lubię sobie ją połączyć z tyrozyną. Tak samo teraz ten produkt, co wyszedł z K F D, ten Sleep Well. Jak dla mnie trochę za mało gaby, ale sobie jeszcze podsypuję troszeczkę gaby i naprawdę mam mega, mega fajny sen.
Chwileczkę. Nie widzieliśmy jeszcze parku. Pozwól mu mówić.
Z tym, że nerki nie pracują, to mówiłeś, ale przecież ironia była wolna. Ja chyba powiedziałem coś, coś jakieś, jak właśnie jakieś ironizując, <laughs> że po kreatynie nie pracują nerki, ale to była totalna bzdura. Nie zaliczam tego do pytania, tak tylko teraz po prostu sprecyzowałem. Zostało nam bodajże szesnaście pytań.
Generalizować. Jeśli można, powiem, jaki jest problem z władzą, której
Jak u Ciebie z wrażliwością insulinową? Dbasz o to, czy masz wyjebane, nawet gdy leci hormon? Są jakieś środki niedostępne dla zwykłego Kowalskiego, który mógłby pomóc z insulinoodpornością? Walczę z hiperinsulinemią już drugi rok i leciało wszystko od metforminy, berberyny, insulinomimetyków przez różne diety i niby ogarniętych, diet-, ogarniętych dietetyków. Glikemia lekko spadła, ale jeszcze chujowo. Myślałem nad melanotanem dwa, bo są badania, co prawda na szczurach, że mocno uwrażliwia. D N P też ponoć działać cuda i są niby bezpieczne protokoły na minimalnych dawkach. Jakie masz zdanie na temat insulinoodporności? Rozwiń temat jak możesz, bo jestem ciekawy i dzisiaj prawie każdy ma problemy z gospodarką węglowodanową. Ech, każdy ma problemy, bo każdy sobie te problemy tak naprawdę natworzył. No. Mm, u mnie insulinoodporność nie występuje, więc, więc, więc jako tako się nie wypowiem. Nie jestem też znawcą yy, w tym temacie. Yy, ogólnie, tak jak piszesz, mam, mam wyjebane, nawet gdy leci G H, chociaż G H leci u mnie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy yy, potrzebuję się zregenerować po jakimś yy, urazie. Metforminy też próbowałem i powiem Ci, jak dla mnie zero, chyba że do, do, ins-, do insuliny. Jeżeli leciałem na insulinie, to wtedy jeszcze automatycznie sobie yy, pomagałem yy, metforminą i, i, i to jest tyle. No. Glikemia lekko spadła, ale jeszcze jest chujowo, myślałem nad melanotanem. Melanotan obecnie sobie tam podbijam, tysiączkę co trzeci dzień, yy, ale tak naprawdę, no kurde, no nie wiem, no nie zaliczę tego do pytania, bo nie jestem w stanie odpowiedzieć. No nie interesowałem się nigdy tym, yy, no a nie będę na szybko czytał, żeby po prostu udawać znawcę w każdym temacie.
ładnie wyglądają, ale mowa o agresywnych, Stworzeniach, które nie mają pojęcia.
Co mam powiedzieć tacie, który twierdzi, że B C A to anabolik i będę bez karku oraz umrę w wieku trzydziestu lat? Ja już umieram codziennie według ludzi, którzy kurwa co piszą na internecie, to ja już w ogóle powinienem nie żyć. Tak, jest tam tych paru hejterów, czy dwóch <laughs> u mnie na koncie, jak zauważyliście. Totalne ameby umysłowe. Jeden tam wczoraj napisał, że mam ciśnienie dwieście sześćdziesiąt na sto trzydzieści, gdzie mierzyłem przy was, przecież widzieliście, sto dwadzieścia pięć na osiemdziesiąt, bardzo ładne ciśnienie mam. Ale, ale musi, musi coś popierdolić. No to słyszałem w ogóle, że to nie jest facet, tylko jakaś tam dziewczyna, bo mi chłopaki z Kołobrzegu mówili. Ale nieważne, no w każdym razie nie ma, nie ma się co przejmować. Moja mama e, też kiedyś myślała, że to, co robię, jest złe, aż w końcu ją uświadomiłem. Puściłem jej parę filmów, że, że naprawdę da się robić to wszystko z głową. Także, także no świadomość, przez świadomość trzeba jedynie przychodzić przez świadomość do ojca, no.
Będziecie mieli towarzystwo. Spędzicie trochę czasu z naszą
Z polskich zespołów hip-hopowych kogo byś dał w top pięć? Ja... Aha.
Dzieci.
Ja zaczynałem słuchać hip-hopu, kiedy był Kaliber, Księga Tajemnicza, Prolog. To było pierwsze. Wcześniej bodajże jeszcze miałem na kasetach Wzgórze Japa trzy. No a potem już jak to przeszło, Liroya nie słuchałem. Jak to potem już poszło, no to już potem było Slums Attack, no Slums Attack, no ale to ja Slums Attack zacząłem y, bodajże dopiero od, y, od czwartego, od czwartego albumu, od, y, od ostatniego bodajże Nielegalu, tak? I nie zmienia się nic to było. No a potem już, już wiadomo, głucha noc i te sprawy. Także jak dla mnie numer jeden cały czas będzie Rychu Peja. Eee, <laughs> no z, z, z W W O wiadomo, no to jak, to jak było kiedyś w witrynach odbicia. Ja raczej, raczej żyję tymi klasykami, chociaż dużo, dużo tych nowych kawałków y, też jest fajny, no. Dudek P pięćdziesiąt sześć, naprawdę kurwa kozacko, nie? Kawałek szyby ostatnio mi chodzi non stop po głowie, nie? Ale, ale takiego top pięć no raczej, raczej nie zestawię, bo, bo naprawdę dużo, dużo mm, wykonawców lubię. Lubię posłuchać Reny ze Stopro. Tak samo fajna płyta była. Czy lubisz ciepłą wódkę? Ja ogólnie wódki nie lubię. Jeżeli ktoś mówi, że lubi smak wódki, to coś z nim jest nie halo. Ja wolę się na przykład napić whisky i powiedzieć, że lubię smak whisky, bo ona ten smak ma. Ale nie napiję się wódki. Żebym ja się napił wódki, to muszę już być w stanie naprawdę wprawiony, ale nigdy w życiu nie powiem, że mi smakuje wódka, nawet zimna. No.
Do którego samochodu siadasz?
Na zbicie kortyzolu poleciłeś brać ashwagandę, gaba, tyrozynę. Jakie dawki tego brać? Dawki indywidualne pod ciebie. Yy, oczywiście wieczorem, no bo rano, rano nie ma co tej tyrozyny zbijać. Ona, yy, tyrozyny. O, czego kurwa kortyzolu nie ma, nie ma co zbijać rano, nie? Śniadanko tłuszczowe, kawa kuloodporna, potem węglowodany. Zacząłem tak dopiero teraz robić, że um, staram się ograniczać, oddzielać te węglowodany od tłuszczy yy, za radą tam znajomego z Facebooka i powiem wam póki co jest fajnie, bo przede wszystkim nie, wy, nie wydyma mi tego brzucha. Yy, jest fajnie, bo coś się już tam rysuje, mimo że nawet się nie staram.
Zapowiada sztorm. Jakieś sto kilometrów na zachód.
Mogłem wybrać Orlando. Może front przesunie się na południe, jak ostatnio.
Czy H C G koniecznie do cyklu Solo Prop jeden osiem? Yy, to samo pytanie odnośnie Enan dwieście pięćdziesiąt miligramów E cztery D. Na forum jedni mówią, że nie potrzeba do dziesięciu tygodni, chyba że widać, że jaja zmalały, drudzy radzą dwadzieścia tysięcy jednostek w dawkach po pięćset. Czy to nie za dużo? Ponoć lepiej nie dobić niż przebić. Tutaj chodzi o komórki Leydiga. Tak? Jeżeli jest dużo, bardzo łatwo jest je, nie wiem czy na stałe uszkodzić, natomiast usypiać. I potem jest problem z przywróceniem ich, ich, ich pracy. Natomiast myślę, propionat jeden do ośmiu, hmm, no jakiś tam dużych nie, nie powinien. Ja myślę, że dziesięć tysięcy jednostek powinno wystarczyć i to w dawkach tysiąc co trzeci dzień i, i, i to całkowicie. Natomiast jeżeli całkowicie się odblokować, to tak jak mówię, to trzeba iść do endokrynologa, bo takie, takie odbloki, jakie my robimy, jakie wy robicie, to jest wszystko o dupę rozbić. Tak naprawdę prawdziwy odblok, jeżeli będziecie chcieli kiedyś skończyć, <laughs> a co się nie stanie, kurwa, bo ludzie nie kończą. Jak już zaraz zaczynają brać, to biorą testosteron do końca. Mówię o tych, którzy faktycznie się już w to wpakowali i cenią sobie pozytywne oczywiście aspekty tego. Jeżeli będzie się ktoś chciał całkowicie odblokować, to tylko i wyłącznie pod kontrolą endokrynologa. Sam tego nie zrobi nigdy dokładnie. Tam jest naprawdę szereg badań i mnóstwo czasu, y, chociażby na klomidzie.
Po prawej stronie zobaczycie stado dilofozaurów.
Czy można wrzucać test w połowie cyklu mety? jeden do sześć meta, cztery do dziesięć prop. Najgorszy cykl, jaki chyba widziałem. Dlaczego zaczynać od silnego anabolika mety? To nie lepiej zacząć sobie od propa i przykładowo w piątym tygodniu dorzucić sobie metę. Meta na kickstart, jak już mówiłem, jest bardzo złym pomysłem, ponieważ dajecie wszystko co najlepsze już na początku i potem mało co będzie was kopać.
Gdzie?
Jaki model progresji będziesz teraz stosował w treningu, kiedy na stałe wchodzi koszula? Koszula jest zamówiona, natomiast ona jak przyjdzie, to ja i tak dopiero myślę, że wejdę dopiero we wrześniu albo końcówce sierpnia dopiero wejdę na koszulę. Model progresji będzie mm, ruchomy. Nie mam nic założonego takiego na stałe, żeby robić. Yy, tak jak mówię, teraz ten tydzień będę, mm, czterotygodniowy cykl mam i on się opiera na ciężarach naprawdę maksymalnie do stu osiemdziesięciu kilogramów, ale jest bardzo dużo y, ćwiczeń mm, pomocniczych.
Parkiem
Yy, także, także wszystko będziecie obserwować na vlogu. No, no póki co nie będzie dużych ciężarów, sorry, ale ja się muszę dobrze przygotować, żeby się nie wystrzelać i zrobić w końcu te pierdolone czterysta kilogramów.
potrafiłby stworzyć sieć i naprawiać takie?
Jetta pewnie, nie, nie, nie. Najlepszy cykl z długich estrów na siłę. Boldenon z fazą ładowania po jakim czasie działa?
Masz rację.
Późno.
Nie dam się wciągnąć.
Bardzo, bardzo, bardzo późno boldenon działa. Nie robię fazy ładowania, daję cały czas stałe dawki. Chociaż może pomyślę nad tym, żeby zejść, bo teraz, yy, a, nie powiem ile, ale teraz leci więcej i pomyślę, czy może później sobie po prostu yy, nie zejść.
Światła.
Natomiast długo. I najlepszy cykl z długich estrów?
No ja myślę, że cypionat. Cypionat się najlepiej sprawdzi pod to.
Nieskończona. Nie można używać jej do wszystkiego.
Jaki jest mój stosunek do takiej imprezy jak World Games, Światowe Igrzyska Sportowe, które odbędą się niedługo we Wrocławiu, gdzie obok poważnych dyscyplin takich jak trójbój rozgrywane będą na przykład zawody w kręgle? Wziąłby Pan w tym udział, gdyby były zawody w wyciskaniu w koszuli, czy to imprezy dla lamusów? Yy, tam jest trójbój i ten trójbój yy, jest w sprzęcie, czyli wyciskanie w koszuli też tam będzie, natomiast yy, jest to ministerialne, nie dotyczy zawodników federacji zawodowych, yy, więc nas nie zapraszają. No, poza tym zawodnicy federacji zawodowych nie, nie bawią się w jakieś oczyszczanie, tak jak zawodnicy ministerialni, bo oni oczywiście muszą się czyścić, żeby wystartować. No ale jak najbardziej takie coś popieram. No sama, sama, same to, że powstały Światowe Igrzyska Sportowe y, dyscyplin nieolimpijskich jest, jest naprawdę, jest naprawdę fajne. Przynajmniej można ten trójbój oglądać w, w końcu w telewizji, nie? Czy zaryzykowałbyś zamawianie środków z internetu? Yy, każdy kiedyś musi, musiał zaryzykować ten jeden raz. Ja też to robiłem. Yy, akurat ja trafiłem dobrze, ale bywało też, że trafiłem źle. Yy, na dzień dzisiejszy na pewno bym nie zaryzykował. Poczytałbym sobie opinię, pochodził po grupach, nawiązał kontakt z kimś i, i wtedy bym ewentualnie coś yy, zamawiał. Co powiesz na wrzucenie M K sześć siedem siedem do odbloku? Jak najbardziej wrzucaj, będziesz naprawdę zadowolony.
Obserwujcie ogrodzenie.
Jakie anaboliki musiał brać Mariusz Pudzianowski? W jednym z wywiadów, który udzielał, powiedział, że jakby odstawił wszystko w jednym momencie, to by umarł w przeciągu miesiąca i musiał robić to stopniowo. Jak sądzę? Jak ja sądzę, to tam leciało co najmniej z dwadzieścia do dwudziestu pięciu jednostek hormonu dziennie, nie? Yy, to na pewno. Wiem, że tam znałem kilku strongmanów z tych czasów, oni mówili, że mieli jakiś steryd, który się nazywali to byki, mówili na to byki. Ha, co to było, nie wiem, ale podobno robiło totalny rozpierdol. No dużo, dużo brał. No jak można ważyć prawie sto czterdzieści kilogramów na docięciu jeszcze z taką siłą? No, no dużo, naprawdę dużo. Cykl w wieku siedemnastu lat, trenuję trzy. Tutaj akurat staż nie ma znaczenia. Tutaj jest Twoja własna gospodarka hormonalna wyznacznikiem. W wieku siedemnastu lat masz ją jeszcze i tak wysoko, więc nie potrzebujesz żadnego cyklu. Kiedy ruszą znów koszulki od Omka Sportswear? Nie wiem, strona jest, może, może, może ruszą tam. Musiałbym z Michałem porozmawiać, czy będziemy jeszcze z tym ruszać, czy nie. Może jakieś nowe wzory zrobić, tylko tam to się nie sprawdzało, za mało, był duży nakład, potem było rozbieżność w rozmiarach i, i, i po prostu w, tyle dobrze, że powychodzili wszyscy na zero.
Na pierwszy cykl piętnasto-szesnastotygodniowy, co lepiej bić sustanon, czy może tylko cypionat albo enantan? Mam tu dużo znawców i każdy gada co innego. dwadzieścia osiem lat, sto siedemdziesiąt cztery centymetry, siedemdziesiąt cztery kilogramy na redukcji. Teraz dobry mięsień. Chciałbym na masie podskoczyć tak do osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć w miarę dobrej masy. Mm.
Szczęścia. Rezerwuj
To kwestia indywidualna. No ja na przykład, ja na przykład bardzo lubię cypionat, nie? Ale nie polecam na przykład samego cypionatu, tylko zawsze sobie dam gdzieś tą sustę czy jakąś omkę w tle, żeby jeszcze sobie to tam krążyło i nie było takiego wahania yy, stężeń. Także no, no, no trzeba sprawdzić na sobie. No nie jestem w stanie Ci powiedzieć, naprawdę.
Żywienie medyczne to specjalistyczne preparaty odżywcze i twoje posiłki w walce z chorobą.
Czy jest możliwe ocenić, jakie środki leciały, obserwując jedynie czyjeś postępy sylwetkowe lub siłowe? Pytam ze względu na różne opinie internetowych ekspertów. Yy...
Na posiłki w chorobie.
Hm. Ja myślę, że idzie. Myślę, że idzie. Separację odróżnić, jaka jest na trenie, po zachowaniu człowieka idzie, idzie yy, tak samo to zobaczyć. Aczkolwiek yy, idzie się też przejechać, bo znam kilka osób, które wyglądają, jakby non-stop waliły tren yy, z jakimiś krótkimi estrami, a, a są naturalami, nie? <laughs> Także naprawdę idzie się, idzie się przejechać.
Jedność kierowcy z samochodem.
Czy czujesz się przykładowym sportowcem? Nie chodzi mi o koks, bo od dawna zdaję sobie sprawę, że koks jest w prawie każdej dyscypliny na zawodowym poziomie. Chodzi mi o fajki i alkohol. Chcesz łamać bariery, czy o co z tym chodzi? Chcesz udowadniać, że sportowiec dający sobie czasami trochę luzu też może być mistrzem świata, czy chodzi o to, że w twojej dyscyplinie nie robi to aż takiego dużego znaczenia? Yy, robi znaczenie. Alkohol na pewno, dlatego yy, ja papierosy rzuciłem. Jak wiecie, yy, końcówką marca rzuciłem papierosy. Może jeszcze kiedyś sobie zapalę, natomiast yy, ja uważam, że wszystko jest dla ludzi. Yy, papierosy tak bardzo nie przeszkadzają przykładowo w sportach siłowych, ponieważ nie są to sporty wydolnościowe, kondycyjne, tak? Yy, natomiast przeszkadzają w, w smaku. Na przykład już gorzej się je po, po tym szlugu i, i, i tak dalej. Natomiast lepiej sobie radzi człowiek ze stresem, więc tutaj jest coś za coś. Natomiast szkoda, szkoda zdrowia, naprawdę. Yy, alkohol. Wszystko dla ludzi. Yy, ja na przykład lubię się napić piwa. Wieczorem przyjść, siąść w fotelu, załączyć sobie film. Lubię się napić piwa, czy zrobić sobie drinka z whisky i, i uważam, że nikomu to yy, nie szkodzi. Oczywiście nie, żeby się napierdolić jak świnia, bo to jest złe zawsze. Ale normalne ilości są wskazane nawet przed snem. Warto zrobić sobie setkę, żeby lepiej, sorry, krew krążyła. Jak najbardziej. No po części, po części to tak jest, że, że, że łamię te bariery i pokazuję, że wcale nie trzeba trzymać stricte tego wszystkiego tak, żeby, żeby naprawdę zostać mistrzem. Odmawiając sobie wszystkiego, człowiek robi sobie o wiele jeszcze większą krzywdę w głowie, więc jeżeli nie poukłada sobie w głowie i będzie fizycznie bardzo, bardzo zdrowy, natomiast psychicznie będzie już kulał i nie zrobi tego, co miał zrobić.
Samsung Ecobubble. Teraz możesz.
Tu o kreatynę. To... Polecasz ciągle siemię lniane. Kupić mielone czy w ziarenkach? Podgotowujesz je czy wpierdalasz surowe? Yy, no ja sobie biorę łyżeczkę, dwie łyżeczki, po prostu żuję, robi mi się to z tego papka i zapijam. Tak jak biorę. Co to jest dinitrofenol? Nie mam pojęcia.
Innych rzeczy. Jula, ty masz wszystko, nikt nie zaprzeczy.
Czy czekolada gorzka w dużych dawkach podnosi poziom hematokrytu? I jak go ewentualnie zbijać? Nie da się zbić hematokrytu. Krwinki żyją sto dwadzieścia dni i one muszą same po prostu obumierać sobie stopniowo, co będzie się wiązało oczywiście z wyższym poziomem żelaza. Czekolada gorzka na pewno obniża ciśnienie, ale czy wpływa na poziom hematokrytu? Nie mam pojęcia. Osłonki na wątrobę i żołądek. Na wątrobę L I F pięćdziesiąt dwa. Co można sobie jeszcze? No, heparegen po cyklu. Siemię lniane na żołądek. Ostropest plamisty na wątrobę. Trochę tego jest, co można sobie naprawdę dorzucić.
Pomidorami i dodaj ją do swojej sałatki.
Mam możliwość załatwić recepty na środki z apteki. Co najbardziej opłaca się brać? Przede wszystkim musisz napisać do mnie na priv <laughs> z tymi receptami, bo będzie parę rzeczy, które będę potrzebował.
Zaskoczenie?
<laughs> No co najbardziej się opłaca? No na pewno odbloki. Pregnyl sobie wziąć. Pregnyl, Clomid, Omnadren, Prolongatum, ewentualnie Megace, jak ktoś potrzebuje. Salbutamol, jeżeli ktoś potrzebuje do redukcji. Ja mam na przykład astmę uczuleniową. Dwa razy w roku co najmniej mam tak, że się strasznie duszę, jeżeli kwitną tam pyłki czy coś, więc zawsze mam Ventolin w pogotowiu. Oczywiście sam sobie go przepisałem, ale lekarz mi to powiedział, że zrobiłem bardzo dobrze. Chodziło tylko i wyłącznie o rozszerzenie oskrzeli, czy oskrzelików, nie pamiętam już, w każdym razie mam y, taką astmę, nabawiłem się jej we wojsku, będąc na służbie zasadniczej. No i tak mam, że jak coś, jak coś kwitnie, jakieś tam pyłki, to po prostu czasami mnie przydusza. Coś więcej info i twoje odczucia o halo. Yy, okropny środek, okropny. Tyle samo, co mi dał siły, tak samo szybko mi potem zabrał, a krew do teraz yy, normuje się, także a minęły już trzy miesiące i ona się ciągle normuje. To jest, to jest osiemdziesiąt parę dni, co minęło, a krwinki żyją sto dwadzieścia dni, także ciągle, ciągle muszę jeszcze z tym walczyć. Co sądzisz o prohormonach? Jak dla mnie straszny syf. To jest wszystko grupy metylowane i to jest bardzo toksyczne. Ja tego nie polecam. Ja polecam wszystkie rzeczy, które są w zastrzykach, yy, omijają żołądek i, i jak dla mnie są o wiele bezpieczniejsze. Zrobicie live stream na YouTube z zawodów w Moskwie. Jak będzie tam internet, to zrobimy. Chyba że doładujecie mi konto za tysiąc złotych, to będę robił z danych. <laughs> Bóle żołądka, problemy z układem trawiennym, dużo stymula i Max Pumpa, co na odtrucie i detoks wątroby i flaków. Przede wszystkim odstawić yy, stymulanty na jakiś czas. Yy, glutation skąd załatwić? Włoska apteka, ewentualnie kupić z internetu, tego raczej nie, nie wałują. Glutation polecam brać z N A C, z racji tego, że po prostu zwiększają swoje działanie. Siema Grzegorz, wiem, że to nie twój świat, ale mam trzydzieści trzy lat. Jak to zrymował? Ćwiczę regular na sucho, więc które suplementy naprawdę działają, a które to zwykłe odchudzanie portfela? Suplementy działają w zależności od tego, co kto potrzebuje i jakie ma braki w żywieniu, w diecie, czy, czy tam ewentualnie w jakiejś tam gospodarce swojej witaminowej, tak? Eee, no na pewno ja nie wierzę w tribulusy żadne. Nie wierzę w tribulusy, w żadne H M B, w żadne kurwa bzdury typu somatodrol. Jezu, no totalne, totalne bzdury. Natomiast takie rzeczy jak uzupełnianie potasu, witaminy C, witaminy D, yy, po prostu minerałów, czy aminokwasy rozgałęzione przed, po treningu, kreatyna, uzupełnienie białka, czy, czy zwiększanie kalorii poprzez jakieś tam gainer czy bulki. Jak najbardziej polecam takie rzeczy i, i, i nie jest to odchudzanie portfela. Oczywiście da się to wszystko dostarczyć z jedzenia, ale to trzeba już mieć naprawdę yy, poukładane, że, żeby to wszystko sobie dostarczyć. Oczywiście nie wszystko się da dostarczyć, także trzeba mieć to na, trzeba to mieć na uwadze.
Pokazać jakieś dinozaury?
Pytanie do kolejnego Q and A. Masz jakąś laskę czy wolny strzelec z silną ręką, bądź preferujesz panny z Roxy? Nie byłem nigdy na kurwach. <laughs> Znajomi jeździli. Jakoś nigdy nie uznawałem tego, żeby płacić yy, za seks. Yy, nie mam. Nie mam dziewczyny. To znaczy inaczej. Ja mam dziewczynę, ona nie ma chłopaka. Zobaczymy, co z tego będzie.
Nie rozumiem, co to znaczy.
Yy, bo byliśmy jakiś czas ze sobą. Yy, ja zjebałem, więc ja teraz naprawiam. Zobaczymy, co z tego będzie. Mówiłeś, że masz dziewięćdziesiąt sześć w pasie, a na minimalne sto dziesięć wygląda. No kurwa, to ty chyba sto dziesięć nie widziałeś, jak wygląda w pasie, nie? Ale dobrze, zmierzę. Zmierzę na następnym treningu przy was, oficjalnie zmierzę, ile mam w pasie.
Skrótmy Podaj mi szklankę wody.
<laughs> Ile ma pan lat? dwadzieścia dziewięć jeszcze przez dwa miesiące.
Samochód podskakuje.
trzeciego sierpnia mam lat trzydzieści.
Załóżmy, że kropla wody spadnie na twoją dłoń. Na którą stronę spłynie? Chyba w kierunku kciuka.
Dlaczego tasiemiec nie pójdzie do nieba, bo żyje w grzechu? Znam to. <laughs> Czy planujesz starty w trójboju siłowym w całości?
Ale w tym samym miejscu.
Tak, planujemy zrobić w przyszłym roku po rekompozycji. Chciałbym, nie mówię, że na pewno, ale chciałbym w kategorii sto dziesięć, maksymalnie do stu dwudziestu pięciu kilogramów zrobić dziewięćset kilo w klasyku. W trójboju oczywiście.
Ułożenie włosów, krew W żyłach, niedoskonałości skóry, mikroskopijne.
Ile już było pytań? Nie wiem, powiedzmy, że zrobimy jeszcze, jeszcze trzy.
Nieprzewidywalność. Właśnie.
X-Type trzy zero V sześć, tak. To nie było pytanie, ale tak, tak go kupiłem.
Znowu miałem rację. Nikt nie mógł przewidzieć, że doktor Grant wyskoczy z jadącego pojazdu.
Hmm. Czy nagrasz kiedyś całą rutynową rozgrzewkę? Nie chodzi mi o typ, typowe machanie rękami, nogami i jazda z treningiem, tylko od A do Z. Ale nagrywałem już niejednokrotnie. Rolowania wszystkie, wszystkie rozciągania i tak dalej. To było wszystko nagrywane. Jaki cykl był najmocniejszy, który dotychczas brałeś? Chodzi mi o przyrosty. To był cykl, do którego włączyłem antybiotyk właśnie o nazwie minocyklina. Leciało też wtedy Halo z Vermodie, czyli takie słabsza, słabsza taka wersja Halo. Ważyłem wtedy sto szesnaście kilogramów i podchodziłem pod dwieście sześćdziesiąt bez koszuli. Także naprawdę, naprawdę to było takie idealne, bo czasami w za dużym cyklu idzie po prostu przesadzić i zaczyna człowiek się cofać wynikowo.
Zabiły choroby. Dokąd jedziemy?
Jak u Ciebie z potencją po cyklu, jak i w trakcie? Nie ma problemu. Dlaczego miał być problem? Wiadomo, że jeżeli ktoś odstawi w momencie testosteron i nie odblokuje się i, i prolaktynę do tego jeszcze będzie miał wysoko, no to będzie miał problemy z tym. Natomiast jeżeli sobie badasz wszystko, trzymasz prolaktynkę w ryzach, po cyklu zbijasz sobie estro, testosteron jest ciągle wysoko, czy jesteś na mostku, no nie ma szans, żeby się coś stało. No, cały czas libido u mnie jest bardzo duże. Yy, moja była <laughs> dziewczyna może przyszła, yy, <laughs> mówiła, że dobry seks to nie wszystko, <laughs> ale, ale, ale nie mam, nie mam problemów z tym. Natomiast znam ludzi, którzy naprawdę mieli, bo mieli na przykład w dupie to, yy, że, że mają wysoko prolaktynę. Oni nawet tego nie wiedzieli i ratowali się wiagrami, czyli kolejne dorzucanie kolejnych leków, żeby znowu się ratować, żeby ratować swoją, powiedzmy, męskość, gdzie tak naprawdę idzie tego w całości uniknąć. Wystarczy się kurwa badać i wydać na profilaktykę tyle samo, co na kurwa sterydy, a ludzie nie wydają na profilaktykę, bo im szkoda pieniędzy, bo mm, za słoiczek przykładowo do Stinexu czy Cabaseru on będzie miał dwa flakony testosteronu. No kurwa, no będzie miał dwa flakony testosteronu, ale nie będziesz ruchał. No i tyle będziesz miał, no. Dobra, jeszcze dwa pytania na szybko. Na temat prohormonów już było. Czy warto bić Antka na oleju? Oczywiście, że warto bić Antka na oleju. Świetna sprawa. Jest właśnie Antek na oleju. Widziałem, że ludzie strasznie go chwalili na internecie. Też na niego będę wchodził, ale to dopiero jak sobie wyrównam po prostu poziom tego nieszczęsnego hematokrytu. Jutro idę krew oddać. Mam nadzieję, że wezmą, bo miałem ostatnio hemoglobiny za wysoko, ale teraz już myślę, że będzie ok.
Sześć tygodni.
I ostatnie. Czemu nie mogłem zasnąć? Ciekawe. <laughs> No nie mogłem po prostu. Ze zmęczenia nie mogłem zasnąć. Tyle. Lecę na siłownię. Koniec tego odcinka. Następny będzie w kolejną niedzielę. Na razie.